Jest środa, pierwszego maja. Rozpoczynasz Twoje dzisiejsze spotkanie z Panem. Pozwól, by przeniknęła Cię Jego obecność. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Jana.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która owoc przynosi, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeżeli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami.
Każdego dnia dzięki Tobie dzieje się wiele dobra. Wypełnianie codziennych obowiązków, dobre słowo powiedziane do drugiego człowieka, troska o siebie i innych to konkretne owoce Twojego zakorzenienia w Bogu. Pomyśl o jednej z tych rzeczy, którą zrobiłeś w ostatnim czasie lub planujesz zrobić. Wyobraź sobie, jak dzięki temu Boża miłość rozlewa się w świecie. Czasami dobro, które czynimy, bywa zmieszane z naszym egoizmem lub lękiem. Pan Jezus obiecuje, że Ojciec pomoże nam oczyszczać nasze serca i umysły z tego, co zamyka nas na życie w pełni. W jakich sferach Twojego życia najbardziej tęsknisz za takim oczyszczeniem?
Twoje istnienie jest dowodem, że trwasz w Bogu. Każdy oddech napełnia cię pochodzącym od Niego życiem. Słuchając dzisiejszej Ewangelii, wyobraź sobie, że każde jej słowo napełnia cię ponadto Bożą mądrością i miłością.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która owoc przynosi, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeżeli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami.
Na zakończenie możesz opowiedzieć Panu Jezusowi, co było dla Ciebie najważniejsze w tej modlitwie, lub po prostu możesz trwać w Jego miłującej obecności.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
I Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen.
Amen.